Małgorzata Kożuchowska na Instagramie pochwaliła się zdjęciami z urodzin syna, Jasia. Chłopczyk skończył właśnie sześć lat. Z tej okazji mama urządziła mu piękne przyjęcie. Małgorzata Kożuchowska nie narzeka na brak zawodowych zajęć. Regularnie pojawia się na planach filmów i seriali, co jakiś czas gości na branżowych imprezach, a także prowadzi konta w mediach społecznościowych, gdzie obserwuje ją mnóstwo osób. By być z nimi w stałym kontakcie, aktorka regularnie dodaje nowe posty. Kożuchowska łączy karierę z wychowywaniem dziecka, Jasia. Aktorka, gdy zaszła w ciążę, miała czterdzieści trzy lata. Przez cały okres oczekiwania na syna musiała na siebie uważać. Przez pierwsze miesiące nie mogła wychodzić z łóżka. Dwukropek. Moja ciąża była trudna. Trzeba było na nią chuchać i dmuchać. Od mojej pani doktor usłyszałam, za nami dopiero pierwszy etap, bo przecież nie chodzi o to, żeby pani urodziła dziecko, ale o to, żeby pani urodziła dziecko zdrowe. Dlatego też przez pierwsze trzy miesiące musiałam leżeć, wspominała w wywiadzie dla Baby by Ann. Małgorzata Kożuchowska świętuje szóste urodziny syna. W jaki sposób znak zapytania. Jasiu właśnie skończył sześć lat, o czym dumna mama poinformowała swoich fanów w sieci. Z tej okazji urządziła bajeczne przyjęcie, którego fragmentami pochwaliła się na Instastory. Dzięki temu wiadomo, że impreza odbyła się w ogrodzie, a motywem przewodnim były psy. Nie brakowało wyszukanego tortu, pięknych balonów, a także słodkości w oryginalnych kształtach. Ktoś tu chyba miał urodziny. A kto, a kto? A synek tej pani? Jaś. Przecinek komentowała zdjęcia Małgorzata Kożuchowska.
Trzeba przyznać, że dekoracje robią wrażenie. Solenizant z pewnością był z nich bardzo zadowolony. A wam jak się podobają?